Olej.
Jest kawa. Przelew idzie. U nas przelew ma swój, swoje znaczenie.
Dzisiaj muzycznie zaczniemy od piosenki. I nawet kiedy będę
Nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat.
to
Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
i którą wybrałem sam. No właśnie, nawet kiedy będę sam, to tak, albo sama, zależy jak tam woli.
Albo sama. Mariusz powiedział, że to może tak jakby człowiek mówi, więc ja też mogę śpiewać.
Człowiek, tak.
Więc śpiewałam sam.
I nawet kiedy będę sam, no my jesteśmy razem, czy jesteśmy, ale też jesteśmy sami.
Ale jesteśmy... No nie?
No właśnie, człowiek zawsze jest zawsze trochę sam, nawet jeśli jest razem, bo dzisiaj temat to właśnie, bo dzisiaj temat razem czy osobno.
Właśnie. I to jest dobra nowina generalnie.
Kiedy myślimy o naszym rozwoju, o planowaniu, duchowości, no to często pojawia się taki dylemat.
Mhm.
On jest praktyczny.
Ja powiedziałam nawet, praktycznie powiedziałam, że nawet często jest niewypowiedziane, że to nie jest tak, że się zastanawiamy, czy razem, czy osobno, tylko że wychodzą jakby takie zgrzyty, że coś, nie? Coś takiego czujemy, że nie gra, pojawiają się jakieś emocje, frustracje i y, może do końca nie wiemy, że to jest ten problem. No właśnie, czy idziemy do Pana Boga razem, czy idziemy osobno?
Rozwijamy się razem czy osobno? Planujemy razem czy osobno? Spędzamy czas razem czy osobno?
W ostatnim odcinku wybrzmiało w kwestii planowania, że planujemy osobno. Widzieliście, że mamy swoje osobne kalendarze, planery, ale też siadamy razem jako małżeństwo, żeby też uzgodnić pewne rzeczy, żeby też siebie wysłuchać, poradzić się, prawda? Bo, bo to jest też pomocne.
Mhm, mhm.
Więc tutaj już pokazaliśmy chyba odpowiedź trochę na nasze pytanie, które zadajemy dzisiaj razem czy osobno, czyli i razem, i osobno, ale to nie jest takie do końca jasne, bo czasem jest tak, że, że chcemy wszystko robić razem, zwłaszcza na początku, w związkach, kiedy jesteśmy zakochani, nie? Że się chce wszystko. I na pocztę razem pójść wysłać paczuszkę, i do sklepu po bułeczki, i, i na spacer, i, i
I znajomi też powinni być wspólni.
tak, o tak, to jest też dobry wątek. Natomiast z biegiem czasu my też, no, chociażby z oszczędności czasu wiemy, że lepiej jak ty pójdziesz po bułeczki, a ja skoczę do na przykład na pocztę czy gdzieś indziej, żeby No, żeby mieć potem czas, tak? Ale czy ten czas rzeczywiście później jest wspólny, to już jest pytanie, nie? Bo nie zawsze.
No i czasu mamy coraz mniej. Myślę, że wiele z nas, wielu z nas ma takie doświadczenie, że czasu nam ubywa. W sensie takim, że on jest cały wypełniony i trudno znajdować przestrzeń jeszcze na coś dodatkowego.
Pędzi, pędzi tak.
A my dzisiaj chcemy Wam powiedzieć o tym, że jeśli chcecie być lepszym małżeństwem, mieć lepsze relacje, ym, ra-, robić coś razem, to pierwsze trzeba zacząć od siebie, że zmiana zaczyna się ode mnie.
To musicie też oso- osobno.
Często chcemy zmienić nasze małżeństwo albo zmienić drugą osobę.
O tak, to jest często.
Ym, mamy jakiś plan, jakieś wskazówki, dokładnie.
Mhm. Plan rozwojowy dla małżonka.
Ym, a to nie działa, nie? To przynosi frustrację, prawda? No bo mam oczekiwanie, że moje małżeństwo będzie takie, a nie inne, no ale to nie wychodzi. Chciałbym, żeby moja żona była taka, a nie inna, nawet jej sugeruję, prawda, żebyś mogła bardziej to albo tamto. A często te sugestie spotykają się z niezrozumieniem i odrzuceniem.
Mhm.
I takie doś-, i doświadczenie pokazuje, że jeśli chcę kogoś zmienić, to muszę zmienić się sam.
Sam. Ale wiecie, to ja bym też powiedziała, że to jest ważne, że tutaj y, musi być też czysta intencja, bo wiesz, można zrobić to w ten sposób, że okej, on nie chce chodzić na siłownię, nie chce biegać, dzisiaj wszyscy biegają, co za problem założyć buty sportowe i pobiegać. Więc y, ja mu pokażę, tak? Jak on tego nie zrozumiał, nie wypełnił, to ja zacznę biegać. To nie jest nasz przykład, więc y, nie biegamy. Y, więc ja pobiegam, tak? I pokażę mu, aż mu się głupio zrobi, że, że ja biegam, że można, a, a on, no właśnie, może wtedy zrozumie, albo nawet jak nie zrozumie, bo to jak przy takiej intencji, takiej właśnie jakby to nazwać, takiej trochę rywalizacji, ale też wręcz takiej, ale też żeby mu tak, wiesz, chodzi mi o takie, takie dokopać, nie?
Ale bardziej, no jasne, żeby,
Że właśnie taki jesteś burak i po prostu nie biegasz.
ale bardziej skoncentrować nasze myślenie w kierunku siebie, prawda, że
Tak, że też ja mam w sobie coś do zmiany, prawda?
tak, i zastanowić się, co mogę zmienić sobie, żeby na przykład nasza relacja była lepsza, żeby druga osoba mnie lepiej odczytywała, lepiej rozumiała.
I ja myślę, że też takim dobrym przykładem jest komunikacja, bo to jest taki temat chyba w, w związkach, w małżeństwach bardzo, bardzo częsty, że my chcemy, chcielibyśmy lepiej się komunikować, lepiej dialogować, lepiej rozmawiać i no właśnie, żebyśmy to my razem lepiej robili po prostu.
Mhm.
Zróbmy to lepiej razem. No i więc tak siadamy, zróbmy to lepiej razem. I o co chodzi? No o to, że jasne, że my to jakoś robimy razem, ale tak naprawdę każdy z nas też ma jakiś swój styl, jakieś swoje predyspozycje, chociażby swój temperament i no i też jakby każdy z nas coś popracowało nad sobą, to ta komunikacja będzie lepsza. A nawet jeśli ja zacznę pracować, tak, i ja um, przestanę na przykład, nie wiem, obwiniać, czy będę mówić po prostu spokojniejszym głosem na przykład, to już, już to może zaprocentować w drugiej osobie.
Mhm, mhm.
Zresztą ja myślę, że każda dobra zmiana i tak jest też u nas. Ja mam też takie doświadczenie, że jak ty pracujesz nad sobą, tak, coś zmieniasz, nie wiem, modlisz się, widzę, że się modlisz na przykład re- regularnie, tak, że, że, że ćwiczysz, czy coś robisz, to, to we mnie też budzi nie jakąś tam zazdrość czy rywalizację, tak, tylko też ja czuję to jako takie zaproszenie do, do tego, żeby też, też pamiętać o sobie, nie?
No dobra, ale to w ogóle trzeba było wyjść od tego, czy ja w ogóle widzę potrzebę tego rozwoju, prawda? No bo znowu wrócę do tego, że my jesteśmy zabiegani.
Mhm.
Często ludzie mówią, wiesz co, no zrobiłbym to, pojechałbym tam, pojechałbym na wasze rekolekcje.
Świetny, świetny program, polecę znajomym.
Tak, ale no ale nie mam czasu, nie mam czasu. Na przykład, wiecie, u nas na Drodze Odważnych jest tak, że yy, droga jest tak skonstruowana, że codziennie zajmujemy kwadrans czasu.
Tak, tak. Mhm.
No i praktycznie się okazuje, że ktoś mówi, no ale nie mam tego kwadransa. Prawda?
Ale na Facebooka czy tam na jakieś te rzeczy ma, nie? W sensie, że to priorytety.
No właśnie, chodzi o to, że my często zastanawiamy się, jak mamy to zrobić, prawda? Jak mamy ten nasz czas przeorganizować.
Mhm.
Kiedy zapraszam kogoś do formacji, słyszę odpowiedź, z czego będę musiał zrezygnować, prawda?
Mhm.
To od razu stawiamy to w taki negatywny sposób, że ona się nie zgodzi i w ogóle.
Żona się nie zgodzi na pewno. O, to jest, to jest właśnie bardzo dobre, nie? Że wtedy żona się nie zgodzi, że dzieci ucierpią.
I często zastanawiamy się, jak coś zrobić, a zapominamy, że pierwsze muszę zastanowić się, dlaczego to jest ważne, prawda?
Mhm. Mhm. Czy to jest ważne?
Dlaczego to jest ważne?
To jak się pytaliśmy, czy ważne jest planowanie.
Dzisiaj, tak jest, dzisiaj wielu ludzi nie chce się rozwijać, nie chce się zmieniać, a chce, żeby było lepiej, prawda?
Tak, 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 no dobra.
Żeby nasza relacja była lepsza. Wiele osób mówi, więc ten rozwój mój własny jest niezmiernie ważny.
Kto by nie chciał, żeby było lepiej, a żeby nic nie robić?
Na to pytanie razem czy osobno, tak jak Kasia powiedziała, pytanie z, z haczykiem, bo razem i osobno, tak?
Odpowiedź jest taka już.
Taka jest odpowiedź, razem i osobno.
Mhm.
I o ile często przez to, że tak jak powiedziałaś, widzimy pewne napięcia małżeńskie, kryzysy, to wielu z nas widzi potrzebę tego rozwoju małżeńskiego, tak?
Mhm.
Takiego formacji razem, czy zrobienia czegoś razem, pójdźmy gdzieś, tak, dokładnie, dokładnie, czy nawet, nie wiem, nawet w takich prozaicznych rzeczach, jak, nie wiem, pójść na randkę, tak?
Tak, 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 tak. Mhm. Żeby małżeństwo było lepsze. No i to jest bardzo dobre, dobre myślenie, ale... Mhm. Mhm. Razem.
Ale często zapominamy o tym rozwoju własnym i nie chodzi nam tutaj o to, żeby mieć czas dla siebie, dla przyjemności, na rzeczy, które są dla mnie super. To chodzi o tą motywację tego, że ja chcę się zmieniać po to, żeby być lepszym mężem, lepszym ojcem, żeby być lepiej zrozumianym, tak?
Mhm.
Żeby też się lepiej samemu z sobą czuć tak naprawdę, no bo ta formacja siebie, rozwój siebie to też jest taki wgląd w siebie, poznawanie siebie. To dzieje się w relacji, ale też musi się dziać w tej mojej pracy, świadomej pracy nad sobą.
I to jest to. Mhm. Dla mnie też było takie bardzo ważne, odkrywcze, coś, co jest bardzo proste, ale, ale wiecie, to jest tak, że jak coś jest w teorii, no to fajnie, że jest w teorii, ale jak już to doś- tego doświadczam, to, to wow. Więc właśnie odkrycie tego, że ja wnoszę w naszą relację siebie, prawda? I tak, no chciałabym dużo w tobie zmienić. Z wiekiem coraz mniej, coraz <laughs> bardziej widzę owoce formacji.
Odpuszczasz sobie.
<laughs> Nie, nie, ale że też bardziej widzę, co ja chcę w sobie, nie poddaję się, w sobie zmienić, że wiecie, jest taki moment właśnie, że tu chciałabym tak, Żeby było lepiej raz u nas, dwa w tobie, ale w końcu to odkrycie, że ja wnoszę w, nawet w naszą relację, w naszą komunikację, w naszą duchowość, tak, w naszą, nie wiem, relację z Panem Bogiem po prostu gdzieś też siebie.
Nie poddawaj się.
I teraz jak ja tutaj mam nieuporządkowane, a przyznaję, że, że, że miewam, prawda, to, no to, to, to po prostu oddziaływuje. I to jest dla mnie taka ważna motywacja, żeby pracować nad sobą, nad swoją relacją z Panem Bogiem, nad rozumieniem siebie, bo to wszystko wnoszę w tę naszą przestrzeń i tak dalej, później też w rodzinną, ale myślę, że wiesz, bo ten temat generalnie jest dzisiaj trochę taki małżeński, chociaż nasz, nasz vlog czy nasze filmiki nie mają być tylko małżeńskie, prawda? Ale myślę, że, że to jest też taki punkt, w którym tutaj każdy z nas, niezależnie od tego, czy jest w małżeństwie, czy jest jeszcze przed ślubem, czy, czy w ogóle ma inną jakąś drogę do Pana Boga, to że to jest też taka prawda o tym, że to, co, to, co my robimy dla siebie, nam się tak wydaje, że dla siebie, nie?
Mhm.
Że dla siebie się rozwijamy, że się formujemy, że się zmieniamy, że, że idziemy z Panem Bogiem. Nie po to, żebyśmy my byli po prostu święci, doskonalsi, lepsi, ale po to, żeby to działało w świecie, nie? Żeby to działało dla ludzi, na ludzi, nie?
Dlatego tworzymy takie programy jak Droga Odważnych, jak uBOGAcONA, bo ten rozwój własny jest bardzo ważny i też trzeba się zatroszczyć, żeby później tą rzeczywistość rozwoju własnego przełożyć też na ten rozwój wspólny, tak?
Mhm.
Jeśli jesteście w małżeństwie, no to zatroszczenie się o tą waszą wspólną przestrzeń rozwoju. Ale zupełnie z innej perspektywy będziecie to robić, kiedy macie świadomość tego rozwoju własnego, prawda? Bo wstajecie już w tej przestrzeni formacji małżeńskiej w innej pozycji. Dzisiaj bardzo wiele wspólnot tak w ogóle jest w ten sposób skonstruowana, małżeńskich wspólnot, że to spotkania są niezwykle rzadkie.
Mhm.
Raz w miesiącu. Tak z perspektywy rozwoju tak naprawdę spotkanie raz w miesiącu niewiele może wnieść w twoje życie. Jest tu jakaś szansa na zmianę, ale tylko pod warunkiem, że między tymi spotkaniami będzie ogrom pracy, którą wykonacie indywidualnie i którą też będziecie wykonywać razem. Więc potrzeba myśleć o formacji rozwoju każdego dnia. Nie? To jest też szukanie takiej przestrzeni na ten rozwój i formację, no bo mm, żyjemy w różnych sytuacjach życiowych, czasem mamy małe dzieci, czasem mamy dzieci dorastające, czasem mamy chorobę, czasem mamy trudności w pracy.
Mhm.
Ta rzeczywistość wokół nas się zmienia, często niezależnie od nas, to znaczy nie mamy takiego dużego wpływu, jakbyśmy chcieli na tą rzeczywistość obok nas. I może być tak, że to, co ważne, a zobaczcie, często mówimy, że Bóg jest najważniejszy, żona, dzieci, to, co ważne, ucieka na drugi plan.
Są też takie doświadczenia, jak powiedziałam o tym doświadczeniu, takim przeświadczeniu i przekonaniu, zobaczeniu tego, co ja wnoszę w relacje, ale też takim, że no właśnie ja też jestem sama przed Panem Bogiem. I pamiętam takie rekolekcje, na których byłam już jako mama.
Mhm.
Też na takim wczesnym etapie macierzyństwa, więc te relacje bardzo mnie definiowały I, i tak jest, to jest normalne, że relacje też nas kształtują, prawda? I to jest, to, tego się, to się nie zmienia. Natomiast pamiętam to doświadczenie i ja nawet po powrocie z tych rekolekcji napisałam na blogu taki wpis: jestem sama. <laughs> I to tak mogło brzmieć trochę jakby potrzebuję wsparcia, ale to było coś całkiem przeciwnego, czyli po prostu to, że jestem, jakby takie moje mocne doświadczenie tego, że ja jestem kimś osobnym, tak? Osobnym też od moich dzieci, chociaż wtedy też byłam w ciąży, więc miałam takie doświadczenie bardzo, że, że sama nie jestem, ale że, że jestem sama z nim i że on chce mnie, prawda?
Mhm.
Że on chce mnie, mnie jako Kasię, nie mnie jako mamy, chociaż zawsze będę mamą Stefanka, mamą Irka, żoną Mariusza, ale, ale nie, że chce, chce mnie. I to było dla mnie takie no, wzruszające doświadczenie, które, które się wydarzyło dzięki temu, że też, też wyjechałam, tak? Zostawiłam małe dziecko jedno, jedno zabrałam ze sobą i miałam ten czas, że, że też Pan Bóg się jakoś tym, to tak, mnie, tak mam przekonanie, że tak mnie chciał też umocnić w tej, w tej samotności mojej, o której, o której zaczęliśmy.
To też, to znowu wracając do tego pytania, dlaczego, to ja też muszę mieć świadomość, że to jest dla ciebie ważne, prawda? No bo też muszę być gotowy zrobić dla ciebie taką przestrzeń, tak? Kiedy planujemy, mówiliśmy o tym na tym pierwszym naszym odcinku, to też musimy uwzględnić tam czas dla ciebie, czas dla mnie, bo widzimy, jak to jest ważne, jak to jest ważne, żeby na chwilkę wyjść z tej rzeczywistości życia małżeńskiego, rodzinnego na taką pustynię, taki czas odosobnienia, gdzie mogę spojrzeć na pewne tematy z dystansu, kiedy mogę spojrzeć z perspektywy
Tak, tak. Mhm. Pustynię, tak. Gdzie mogę pobyć sama z moim Panem Bogiem, nie? Z...
i z sobą samemu też często, bo to jest też okazja, żeby w ogóle samemu pobyć samemu, prawda?
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm.
My też często uciekamy od siebie, od spotkania z sobą, bo to są takie trudne spotkania i to jest niezmiernie ważne, więc ja też potrzebuję wiedzieć i zatroszczyć się w małżeństwie o to, żeby moja żona miała na to przestrzeń.
Tak.
I znowu, jeśli wiesz, dlaczego to jest ważne, to będziesz wiedział, jak to zrobić. I znajdziesz sposób.
Znajdziesz sposób, jak to... Z...
Ja pamiętam, nie wiem, to prosta rzecz, na przykład pamiętam, jak studiowałaś, zrobiłaś studia podyplomowe, kiedy było małe dziecko, to po prostu ja dojeżdżałem z małym dzieckiem na karmienie na przykład, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mogliśmy na to pozwolić. Dało się to jakoś zorganizować. Dlaczego? Dlatego, że wiedziałem, że to jest ważne, dla ciebie to jest ważne, dla twojego rozwoju to jest ważne. Razem rozeznaliśmy, że możemy sobie na to pozwolić i to wymagało pewnego wysiłku z dwóch stron, tak?
Mhm.
Ty podejmowałaś ten trud studiów, ja spacerowałem z małym, na karmienie podjeżdżałem, tak, podjeżdżałem na, na karmienie i, i da się, tak?
Z dwójką. Mhm.
I da się, ale tylko dlatego, że widzieliśmy, dlaczego to jest ważne, tak?
Widzieliśmy też wartość tego.
Jeśli widzisz tą wartość, to stworzysz na to przestrzeń.
Mhm.
Tak jest w naszym życiu. Jeśli nam na czymś zależy, to potrafimy o to zawalczyć. Yy, dlatego nie zadawaj tego pytania jak, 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 no jak mam te piętnaście minut dziennie znaleźć. Jeśli wiesz, dlaczego to jest ważne, to znajdziesz te piętnaście minut, bo zobaczysz, że bez sensu scrollujesz Face'a, albo że jadąc samochodem do pracy możesz wtedy coś słuchać lub coś robić.
Mhm. Mhm.
Nagle się okazuje, że jest sporo przestrzeni w twoim dniu, kiedy możesz to wykorzystać. Zmywasz naczynia i możesz coś słuchać. No mnóstwo rzeczy można stworzyć, zrobić.
Zrobić. Mhm. Tylko trzeba mieć na to plan, <laughs> a propos planowania.
Ale kiedy wiesz, że to jest ważne, to znajdujesz na to czas.
Tak.
To te, nawet taki przykład z życia, prawda, jak się poznajemy i walczymy o każdą minutę z sobą.
I zakochujemy, mamy serca w oczach, jak to nas dzisiaj pytał Stefan, nie pytał, czy jak ludzie się, czy jak zakochaliśmy, to mieliśmy takie serca w oczach.
Tak, tak, dzisiaj Irek nam powiedział. Stefan powiedział. No i chyba coś tam o motyle jeszcze pytał, tak?
Nie, nie, to ja powiedziałam, że są motyle, żeby ich zaciekawić.
Nie, nie, synu, nie masz, ser- nie masz sercu w oczach, ale masz motyle w brzuchu i utrudniłaś.
No, trochę.
<laughs> I zobaczcie, nagle walczymy o każdą minutę, okazuje się, że potrafimy sobą spędzać godzinę, a jednocześnie dalej pracować, rozwijać się, studiować, wypełniać swoje obowiązki.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że to jest dla nas ważne, więc potrafimy znaleźć na to czas, a potrafimy też czasem z czegoś zrezygnować.
Tak. Mhm.
I może być tak też, że ten twój rozwój własny, osobisty będzie wymagać tego, że czegoś zrezygnujesz. Nie?
Mhm.
Z czegoś, co po prostu trzeba zastąpić tym nawykiem pracy.
Tak innym, mhm.
Będziemy sobie mówić o nawykach, będziemy sobie jeszcze mówić o wierności, o wytrwałości w kolejnych odcinkach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, że ten rozwój własny jest ważny i jest też drogą do rozwoju wspólnego.
Nie zawsze też te, kiedy mówimy już o takim właśnie byciu razem, ale rozwoju też osob-, osobnego, tak, i tej, tej naszej formacji, też nie zawsze jest tak, że owoce widzimy od razu i to też trzeba powiedzieć, że często powstają takie zgrzyty, ym, polegające na tym, no właśnie, że ja przecież nie wypuszczę mojego męża na kolejny weekend, ym, żeby on, prawda, się rozwijał, a ja będę siedzieć w domu z dziećmi. I ym, no, to mo- może być jakaś prawda, tak? Każda sytuacja jest trochę tutaj indywidualna. Natomiast może być tak, że rzeczywiście żona czy mąż, który zostaje na przykład w domu z dziećmi, czy z jakimiś tam innymi sprawami, będzie e, czuł się poszkodowany, będzie czuł jakiś żal, prawda? I to no, tutaj czasami są nieprzegadane sprawy, czasami nie widzimy tej wartości, prawda? Nam się wydaje, że on jedzie sobie po prostu pobiegać z kolegami po lesie, na przykład na jakiś obóz, e, gdzie no, nie widzimy też tej wartości, tak? Tego, że, że też w nim się coś zmienia, że też Pan Bóg działa i też, też do niego mówi po to, żeby on wrócił jako lepszy mąż, ojciec, czy żeby gdzieś tam służył, prawda? I no to indywidualna sytuacja, ale ten owoc nie zawsze będzie widoczny tu i teraz. Natomiast też y, warto powiedzieć o tym, że powiedzieliśmy o rekolekcjach, czy tu o jakimś obozie, wyje- wyjeździe weekendowym, ale że warto też o ten czas się zatroszczyć w mniejszym wymiarze. Codzienna przestrzeń na modlitwę, czy, czy właśnie jakieś krótsze wyjście, nawet popołudnie, w którym możemy też pobyć same ze sobą, na przykład żony, tak, czy mężowie sami z-, ze sobą, czy gdzieś na modlitwie, żeby też dać sobie tę przestrzeń. Czasami mi się wydaje, że właśnie mężczyzna ucieka z domu, czy że żona po prostu już ma dosyć i, i chce wyjść i że to jest jakaś, nie wiem, coś złego, czy jakaś taka fanaberia, ale że to ma rzeczywiście przynosić owoce i, i będzie, ale nie zawsze tu i teraz, prawda? Nie zawsze wraca i już po prostu z aureolą, czy on jakiś taki też ze skrzydłami, tylko, tylko to po prostu będzie gdzieś tam powoli działać.
Mhm, mhm.
No i warto być tutaj uważnym.
Więc zapraszamy Was do tego, żebyście zawalczyli, odpowiedzieli sobie na pytanie, dlaczego tak ważny jest ten rozwój własny i rozwój.
I czy czegoś nie przeakcentowujemy, bo to też nie znaczy, że mamy przeakcentować teraz rozwój osobisty, tak, że każdy z nas się, się rozwija, się realizuje.
Tak jest. Mhm.
Nie, nie, to wszystko jest dla miłości, dla nas No i dla Pana Boga <laughs> przede wszystkim.
No i też potrzebujemy tej świadomości, że mój rozwój wymaga też tego, żeby druga osoba się rozwijała. Czyli muszę też się troszczyć, troszczymy się o siebie nawzajem, a owocem tego jest to, że w tym rozwoju naszym wspólnym, naszej duchowości, naszym małżeństwie jest nam dużo łatwiej znajdować tą przestrzeń, by razem się rozwijać, razem modlić się, razem być sobą, bo mamy też większą świadomość siebie, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Także zapraszam Was do tego, żebyście o tym pomyśleli. Zapraszamy do naszych programów, które wspierają ten rozwój własny. Ale to wszystko jest właśnie po to, żebyśmy potem mogli być lepszymi mężami, lepszymi żonami, lepszymi ojcami, matkami, lepszymi ludźmi w relacjach.
Tak, we wszystkich. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę i co już na koniec?
I na koniec, jeśli Wam się podoba to, co mówimy, to zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, jak to mówią vlogerzy. I do zobaczenia w kolejny wtorek.